I tak, moi drodzy, spotykamy się po przerwie. Trwa rozładunek. Przepraszam za turbulencję, lecz tutaj jedziemy po tej nierównej nawierzchni, która ma na celu, żeby auto się nie ślizgało. Oczywiście jest to ta nawierzchnia po zewnętrznej stronie statku, dlatego że tutaj cięższe samochody zawsze stają i podczas wyładunku te ciężkie samochody z boków wyjeżdżają równolegle praktycznie, a środek jest wyładowywany na samym końcu. Tak aby ani w jedną, ani w drugą stronę prom nie przechylił się i nie doszło do wypadku. Widzimy teraz, zostają wypuszczane z lewej strony tam samochody i równocześnie teraz my musimy wyjechać środek i następnie ta rajka z prawej strony będzie wyjeżdżać, tak aby wszystko, jak wspominałem wcześniej, dokonało się bez awarii. Tutaj widzimy piękną kładkę. Mamy godzinę 24:20. Stosunkowo jasno jest jak na tą godzinę.
Za 300 metrów zjedź z promu.
Tutaj takie wzniesienie, musimy zjechać. Prawda?